Cześć, z tej strony Zigger, witam was wszystkich bardzo serdecznie przy okazji kolejnego odcinka z The Walking Dead. Dzisiaj pogadamy sobie o tym, co się ostatnio pojawiło na Twitterze odnośnie właśnie komiksu The Walking Dead i odnośnie całego panelu Comic Con. I oprócz tego jeszcze parę informacji. Dobrze, więc tak, zaczynając od komiksu. Tutaj akurat osoby, które były na piątkowym streamie, no to już wiedziały to w piątek o tym, że wychodzi nowy komiks. Reszta osób dowiaduje się dopiero teraz, tak. Dobrze, więc tak, będziemy mieli nowy komiks od Roberta Kirkmana, zresztą jak widać, który jest twórcą oryginalnego komiksu, który wyszedł w 2003 roku, a zakończył się w 2019 w lipcu, który napisał kolejny komiks o Neganie. Tak, czy to jest jakieś duże zaskoczenie? Raczej nie. Coś tak, no to, że napisał znowu komiks w świecie The Walking Dead, może być trochę zaskoczeniem. Natomiast to, że oni o Neganie, to akurat żaden problem, bo w Ameryce to jest ulubiona postać z komiksu absolutnie każdego. To znaczy wszyscy uwielbiają Negana z komiksu. Także nie jest to nic dziwnego. I ten komiks będzie miał swoją premierę 1 lipca. 1 lipca i będzie kosztował $5. Tak to wygląda. Jeżeli chodzi o sam komiks, to tutaj ponoć, nie wiem, czy to dobrze zrozumiałem, ma tam opowiadać historię Negana po wojnie z szeptaczami, który gdzieś tam chyba odchodzi od całej grupy po tym, jak Maggie mu wybaczyła i gdzieś tam kroczy swoją własną ścieżką. Aczkolwiek nie wiem, czy to jest, czy dobrze to zrozumiałem. No ale być może będziemy mieli okazję natrafić na kogoś z grupy z serialu World Beyond albo z filmu z Rickiem. Więc może tam jeszcze jakieś nawiązania będą do powiedzmy telewizyjnego uniwersum czy filmowego. <clears throat> No i póki co nic więcej nie wiadomo. Oprócz też tego, że raczej tutaj sam w sobie komiks raczej będzie na terenie, tylko i wyłącznie dostępny do kupienia na terenie Stanów Zjednoczonych. Tutaj jeszcze sobie zajrzymy na stronę Skybound. Link do tej strony dam wam w opisie, bo tutaj są dokładnie powiedzmy wszystkie informacje rozpisane. Ja tutaj może powiedzmy pominę to wszystko, żeby tutaj jakoś się w to nie zagłębiać, bo tutaj pewnie bym mógł gadać z pół godziny o tym. Także tak to wygląda. To jest pierwsza, myślę, że taka chyba najważniejsza powiedzmy informacja dla fanów komiksu. Teraz powiedzmy trochę ważniejsza informacja dla fanów telewizyjnego uniwersum. I tutaj już będzie kilka takich małych informacji, ale zawsze jest coś. Przede wszystkim tak, pierwsza informacja to jest taka, że panel Comic Con Zostanie poprowadzony przez Roberta Kirkmana, czyli właśnie przez twórcę komiksu. To jest pierwsza informacja. Dalej, kolejna informacja jest taka, że The Walking Dead World Beyond dołączy na Comic Conie, na panelu Comic Con, jak zresztą tutaj widać. I sam w sobie Comic Con panel odbędzie się od 23 do 26 lipca. Będzie na nim The Walking Dead, Fear the Walking Dead oraz The Walking Dead World Beyond. Tutaj mamy już całą, powiedzmy, grupę osób, która właśnie się pojawi. Tak, pojawi się właśnie aktorka grająca księżniczkę. Chyba też się Maggie pojawi, więc to też będzie całkiem spoko. I tutaj jest oczywiście wszystko ładnie rozpisane, że na Comic Conie będą właśnie zadawać pytania aktorom z Talking Dead. Tak, na stronie Talking Dead można po prostu zadawać pytania aktorom i wtedy będą po prostu dostępne one na panelu i na nie właśnie będą nasi aktorzy odpowiadać. <clears throat> No. Z jakichś tam jeszcze małych rzeczy było też jeszcze troszeczkę tutaj zdjęć Ricka właśnie. I jako właśnie na Dzień Ojca, co nie taka informacja, że najlepszy telewizyjny tata na świecie. No, w sumie trochę tak, tylko raczej może nie telewizyjny, tylko raczej prawdziwy, bo w sumie zrezygnował z grania w serialu dla rodziny sam aktor, więc trochę prawda, chociaż tutaj raczej mają na myśli Ricka, jeżeli chodzi o postać fikcyjną, ale okej. No także niestety póki co mamy tylko i wyłącznie tyle informacji na głównym Twitterze. Na reszcie stron również nic więcej się tutaj nie pojawiło. Poza właśnie w sumie zaktualizowaniem Comic-Conu, kiedy będą panele, w jakich godzinach, kto je będzie właśnie prowadził, kto tam będzie i gdzie można zadawać pytania, na które później będą odpowiadać nasi aktorzy. Także tutaj zapraszam na Talking Dead, możecie tam jakieś pytania zadać aktorom. Dalej, jeżeli chodzi o serię właśnie Jeffrey Dean Morgana, tam Friday Nights in with the Morgans, czy jakoś tak. Ta seria również się zakończyła chyba w zeszłym tygodniu w piątek, albo nawet 2 tygodnie temu w piątek. Więc też już więcej tej serii nie będzie. No i co? No i póki co mamy tyle. No, kiedy wyjdzie ten cały... No, równo za tydzień. No, idealnie się wstrzeliłem. Równo za tydzień wyjdzie komiks. Także co, no, nic więcej w tym momencie nie mamy. Raczej nie pojawi nam się tutaj jakaś konkretna informacja odnośnie, nie wiem, premiery tego całego finału, w zasadzie nie finału, tylko w zasadzie 16 odcinka, bo jest to już jako specjalny odcinek. No szkoda, no bo już 2 miesiące i tydzień? Nie, 2 miesiące i 10 dni, no już prawie 2,5 miesiąca opóźnienia. I no zapowiada się, że najwcześniej to będzie jakoś około połowy lipca. Właśnie 16 odcinek. O ile w ogóle wtedy będzie, także no właśnie, troszeczkę szkoda. Także cóż, no Z mojej strony byłoby na tyle, ja tutaj niestety więcej informacji nie mam, bo po prostu więcej informacji nie ma. Także co? Jeśli wam się odcinek spodobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. Do zobaczenia reszty materiałów na kanale. Ja się z wami żegnam. Widzimy się prawdopodobnie w ten piątek albo czwartek, także co? Do zobaczenia i cześć.